Chciałbym jednak zauważyć, że wysoko przetworzona żywność to nie tylko fast foody w restauracji pod złotymi skrzydłami na autostradzie. Wysoko przetworzona żywność to również wysoko przetworzone wędliny. To obraz jedzenia kabanów ze słoikiem majonezu. To również jest dieta wysoko przetworzona. I to również nie jest dobry sposób na budowanie trwałej i zdrowej rutyny. Mimo że to może być keto. Dawid Dobropolski z tej strony w serii przemyśleń o tym, co sam chciałbym wiedzieć, gdybym dzisiaj przechodził na keto, a jako zaczątek krótki fragment z Ketozy dwa. Do dzisiaj zastanawia mnie, na czym polega fenomen keto. I myślę, że jedną z przyczyn są możliwości, jakie niesie to słowo. Keto będzie narzędziem, ale keto będzie też stylem życia. To, co łączy oba skojarzenia i to, co jest dla mnie w tym najistotniejsze, to, że keto można robić dobrze, ale jednocześnie ketozą można sobie zaszkodzić. Okazuje się, że to dobrze robione keto można rozpoznać dzięki poszukiwaniu optymalnych rozwiązań poprzez obserwację zjawisk ekstremalnych. I tak jak niemal w każdym innym fenomenie i tutaj znajdziemy problemy nadmiernych uproszczeń, mitów, przypisywania magicznych właściwości ketozie. Bez problemu znajdziemy ludzi, dla których ketoza jest tragicznym wyborem, patologicznym stanem, ukrytą drogą do kwasicy ketonowej, a krócej stanem, w którym absolutnie nic nie może się udać. Ale znajdziemy również ludzi, dla których z jakiegoś powodu jest ketoza nadrzędna w stosunku do praw fizyki czy podstaw biologii. Osoby te twierdzą na przykład, że na keto nie obowiązują prawa termodynamiki i nie ma potrzeby kontrolowania wsadu kalorycznego w diecie. Słowem, da się schudnąć, jedząc do woli, byleby to jedzenie było keto. Znajdziemy ludzi, którzy twierdzą, że ketoza zmienia zasady gry również w zdrowiu. Kosmiczne poziomy cholesterolu we krwi nie mają znaczenia tak długo, jak jesteśmy w ketozie. Gdybyśmy przesunęli skalę absurdu, znajdziemy nawet śmiałe tezy, że w zasadzie inne parametry, takie jak poziom homocysteiny, też nie mają znaczenia. Znaczenie ma to, by osiągać jak największą ilość ketonów we krwi, by dieta była coraz bardziej keto, a wtedy wszystko będzie dobrze. Ketony dla fanów ekstremalnych absurdów są do tego stopnia magiczne, że z wielką powagą potrafią doradzać, by w przypadku braku efektów odchudzania jeszcze bardziej zwiększyć podaż tłuszczu w diecie, aby podnieść poziom ketonów we krwi, gdyż w tym, czyli w zbyt słabej ketozie, leży przyczyna problemu. Wymieniwszy ledwie krople wątpliwości w oceanie informacji, jakich możemy uświadczyć w internecie i nie tylko w internecie, przez ostatnie lata zbierałem, weryfikowałem, konfrontowałem to wszystko, by dziś podjąć próbę przedstawienia pewnych koncepcji w sposób, wierzę, uporządkowany.
A propos wiary, wierzę również w to, że sukces i popularność ketoza nie zawdzięcza jakimś magicznym właściwościom, które zmieniają zasady fizyki, a bardzo prozaicznym powodom, co do których chciałbym rozpalić w was ciekawość. Keto jest popularne, a może nawet modne, co do tego nie ma wątpliwości. Popularność widać zarówno po stronie osób zainteresowanych wejściem na keto, jak i po stronie osób zainteresowanych, by o tej ketozie opowiadać, przekazywać wiedzę, edukować. A ponieważ mówimy tutaj o żywieniu, czyli o dość skomplikowanej i złożonej nauce, którą w wielu miejscach niestety toczy choroba chłopsko-rozumizmu i nadmiernych uproszczeń i mitów i powielanych od lewa do prawa różnych sloganów, chciałbym wam pokazać taką listę rzeczy, o których chciałbym sam wiedzieć, gdybym dzisiaj przechodził na keto. I nie, wbrew pozorom nie będzie to unikalny rozkład makroskładników, siedemdziesiąt osiem procent tłuszczu, czternaście procent białka i osiem procent węglowodanów. Nie jest to też odpowiednia podaż tajnych elektrolitów, ani nawet rzetelne, karne wręcz przejście przez legendarną ketoadaptację. Powiem o rzeczach znacznie bardziej fundamentalnych. Chciałbym wiedzieć na początku, że euforia minie, dlatego że zdrowie stanie się nową rutyną. Mam na myśli to, że osoba, która na początku, kiedy przechodziła na keto, mogła czuć się niesamowicie dobrze. To było takie ciekawe połączenie pobudzenia z uspokojeniem, czysto-, czystością myśli i wysoką wydajnością w pracy i generalnie w życiu. Ten stan, stan tej euforii może minąć i to nie świadczy o tym, że albo z ketozą jest coś nie tak, albo z daną osobą jest coś nie tak. To, że to mija, jest zupełnie naturalne. Dlatego, że osoby, które najczęściej zauważają tego typu poprawę, najczęściej nie znaczy oczywiście zawsze, wszędzie i każdy, bo są również osoby, które mają na przykład różne schorzenia genetyczne, w co nie chciałbym tutaj wnikać, ale dotyczą one na przykład braku występowania pewnych transporterów glukozy w mózgu i tak dalej, i tak dalej. Natomiast co do większości osób, które widzą znaczną poprawę po przejściu na dietę keto, w tych parametrach, w tej tak zwanej euforii, to są osoby, które wcześniej prowadziły bardzo niezdrowy tryb życia, bazowały na żywności wysoko przetworzonej, a często również nie tylko dieta wymagała poprawy. Osoba taka z umownego poziomu minus pięć, kiedy dociera do poziomu zero, normalnego, fizjologicznego na diecie nisko przetworzonej ketogennej, może ten stan poprawy odczuwać jako niesamowitą euforię. Szczególnie jeżeli przy okazji, mniej lub bardziej świadomie, oprócz zmiany diety na nisko przetworzoną, oprócz zmniejszenia w tym sensie tak zwanego D I N, czyli indukowanej dietą neuroinflamacji, Jednocześnie często dzieje się tak, że taka osoba poprawia również inne parametry w swoim życiu, zaczyna bardziej interesować się na przykład tym, żeby się wysypiać, żeby nie pić alkoholu przed snem, żeby się może trochę więcej ruszać i zwracać większą uwagę na to, co i jakie sygnały wysyła nam własny organizm. I po pewnym czasie ta niesamowita różnica w lepszym samopoczuciu staje się nową normą. Ale nam może się wydawać, że ta euforia już minęła, więc coś jest nie tak, ketoza przestała działać albo dzieje się coś złego. Otóż niekoniecznie. Ten brak euforii na zdrowej rutynie po prostu jest normalnym, fizjologicznym, prawidłowym stanem, w którym powinniśmy być. To raczej brak normalnego, fizjologicznego funkcjonowania przed ogarnięciem swojej diety był czymś, co właśnie należało poprawić. Analogicznie są również osoby, które w ogóle nie odczuwają żadnej euforii od momentu przejścia na keto i często tutaj sytuacja jest dokładnie odwrotna, ponieważ takie osoby już wcześniej prowadziły naprawdę dobry, zdrowy styl życia, więc nie było za bardzo czego w tym sensie poprawiać. Druga rzecz to posty. Tutaj oczywiście mogę narazić się wielu entuzjastom postu, ale trzeba to powiedzieć. Posty to przede wszystkim mental, ale również z postami można przesadzić. I uwaga, tutaj padnie słowo klucz tego kanału, chcąc być uczciwym intelektualnie, bazując na literaturze i konfrontując się z nią, konfrontując się z badaniami naukowymi na temat postu, nie możemy polecać postu ludziom na lewo i prawo, patrząc na to, jak posty wpływają na organizm. Dlaczego nie możemy polecać na lewo i prawo? Dlatego, że pomijając już logiczny wywód, że nie ma czegoś takiego jak panaceum na wszystko i dla wszystkich, musimy konfrontować się właśnie z literaturą naukową, czy to bezpośrednio na temat postu, czy to pośrednio na tematy związane z postami, na przykład z autofagią. No i co mówią badania na ten temat? W zeszłym roku nagrałem dość długi materiał, do którego Was zapraszam, jeżeli chcecie więcej szczegółów na ten temat, ale z grubsza. Posty mogą wydłużać życie, ale mogą też to życie skracać. Autofagia może wspomagać organizm w pewnych chorobach czy infekcjach, a w innych może ten organizm rozwalić. Inaczej na postach radzi sobie osoba z wysoką elastycznością metaboliczną, a zupełnie inaczej osoba z niskim metflexem, czy na przykład z insulinoopornością, co w zasadzie jest w pewnym stopniu tożsame. Więc nie możemy polecać na lewo i prawo dla każdego tych lub innych rodzajów postu, tak jakby posty były wspomnianym panaceum, bo sorry, nie ma panaceum. Sam chciałbym, żeby było. Posty same w sobie nie naprawią tego, co wymaga naprawy w sposób przyczynowy, czyli diety i wysokiej aktywności fizycznej. Posty w wielu przypadkach są miotłą, która będzie zamiatać pod dywan te problemy, które właśnie wymagają zajęcia się nimi w sposób przyczynowy. Nie jedzeniem nie naprawimy tego, co wkładamy sobie do ust, kiedy już jemy. Spytajcie osób, które próbują chudnąć na postach oczyszczających, na turnusach oczyszczających, postnych i tak dalej. Chudną w trakcie turnusu, po turnusie wraca waga, wraca efekt jojo, a jeszcze na to dokłada się bardzo duża cena w postaci rokrocznej utraty tkanki mięśniowej i wpychania taką osobę coraz bardziej w problemy metaboliczne. Tutaj chcę położyć nacisk na to, że posty nie są dobre dla każdego, posty nie są dobre w każdej sytuacji i absolutnie z postami można przegiąć. I patrząc właśnie na literaturę naukową, konkretnie na wpływ postu na organizm, na kwestie, powiedziałbym, biologiczne, szeroko rozumiane, nie możemy tutaj, nie mamy podstaw, by czuć jakąś wielką euforię w kierunku robienia postów. Natomiast z szerokiego naprawdę obrazka możemy spojrzeć na to w ten sposób, że dla pewnej grupy ludzi posty są pewnym wsparciem mentalnym. Czasami z bardzo prozaicznych powodów, bo ktoś może sobie chcieć po prostu odpocząć, zrobić dzień przerwy od jedzenia, gotowania, myślenia o posiłkach i tak dalej. Czasami dlatego, że posty zwiększają w ogóle świadomość własnego ciała i sygnałów, które to ciało nam wysyła. Tego, że odrobina głodu nie jest niczym złym i nie trzeba od razu impulsywnie sięgać po byle jakie jedzenie. I w tym sensie, kiedy posty pomagają bardziej świadomie dokonywać wyboru, co wkładamy na talerz i co wkładamy do ust, w tym sensie jak najbardziej posty mogą być bardzo fajnym, pozytywnym, pożytecznym narzędziem. Tu nie chcę być osobą, która zero-jedynkowo i w sposób bezmyślny powie wszystkim posty tak, albo powie wszystkim posty nie. Chcę być osobą, która naświetli ewentualne korzyści, ewentualne straty i ewentualną cenę, jaką trzeba zapłacić za robienie postów. Bo to na podstawie tych informacji łatwiej jest ustalić, kiedy i dla kogo i w jakim celu posty będą dobrą decyzją, a kiedy nie. I dla wielu ludzi mogą być niestety czymś, co będzie nadużywane, a używanie i nadużywanie tego będzie generować pewne straty. Do czego chciałbym nawiązać w kolejnej rzeczy, o której chciałbym wiedzieć, gdybym zaczynał keto. Twoim kompasem powinna być aktywna fizycznie rutyna i nisko przetworzona żywność, a nie wyścigi i bicie rekordów W poziomie ketonów i w postach. Mając źle ustawiony kompas albo kompas zły sam w sobie, możemy trafić w nieciekawe miejsca, a co gorsze, zdać sobie z tego sprawę dopiero po osiągnięciu tego celu. I na pierwszy rzut oka to może brzmieć nieintuicyjnie, ale właśnie taka jest nauka. Nauka jest nieintuicyjna. Dieta keto działa długoterminowo i zdrowo wtedy, kiedy zachęca do uzyskania i utrzymania regularnej, codziennej, wysokiej aktywności fizycznej oraz bazowania na diecie nisko przetworzonej. Wtedy, kiedy zachęca do elastycznego podejścia, opartego naprawdę o realia życia codziennego, a nie wpadania w jakieś ekstremizmy żywieniowe. Nie ma takiego poziomu ketonów, który zastąpiłby trzy, cztery ciężkie treningi siłowe w tygodniu, dziesięć tysięcy kroków dziennie, wysypianie się, bazowanie przede wszystkim na nisko przetworzonych produktach, chociaż w tych osiemdziesięciu procentach nie ma takiego poziomu ketonów, który by to zastąpił. Ale jeżeli zadbamy o te podstawy, to ciała ketonowe pracujące w tle są świetnym uzupełnieniem dla nas całego stylu życia i zdrowia długoterminowego, chociażby ze względu na przeciwzapalne, epigenetyczne czy neurotroficzne właściwości ciał ketonowych. I jeszcze w ramach wątku samej diety zachęcam do tego, zachęcałbym siebie do tego, gdybym zaczynał dietę keto, żeby nie tylko bazować i komponować przede wszystkim swoje odżywianie z produktów nisko przetworzonych i nieprzetworzonych, ale również z tego, żeby gotować sobie samodzielnie, dlatego że samodzielność jest bardzo przydatną umiejętnością w życiu. I to właśnie samodzielne gotowanie sobie posiłków dopasowanych do siebie z produktów nisko przetworzonych to jest bardzo dobra podstawa do tego, żeby naprawdę długotrwale i trwale przede wszystkim budować tą zdrową rutynę w swoim życiu. A suplementy, słodzone keto kremy i wszystkie inne bueno dodatki, jak sama nazwa wskazuje, powinny być dodatkami, a nie zamiennikami posiłków. Im wcześniej upewniłbym siebie, że mój kompas jest ustawiony na prawidłowy kierunek i cel, tym lepiej. Tym mniejsze ryzyko, że będę wykonywał pracę zmierzającą w zupełnie nie tym celu, na którym w ogóle mi zależy. Kolejna rzecz, jaką bym sobie powiedział, to to, by kierować się ogólnie przyjętym zdrowym rozsądkiem. Czy picie kawy z połową kostki masła zamiast normalnego śniadania brzmi rozsądnie? Albo czy codzienne jedzenie pół słoika smalcu, pęty kiełbasy i jajecznicy na zasmażanym boczku to pomysł na zdrową dietę do końca życia albo na całe dekady swojego życia? To nie oznacza zero-jedynkowo, że nie wolno tego jeść i koniec, kropka, ale to również nie oznacza zero-jedynkowo, że należy tylko i wyłącznie na tym bazować.
Albo wprowadzać zero-jedynkowe rewolucje w swoim odżywianiu tylko dlatego, że przechodzi się na dietę keto. No chyba że tą rewolucją jest to, że z jedzenia totalnego za przeproszeniem syfu i fast foodów przechodzimy na żywność nisko przetworzoną. Taką rewolucję jak najbardziej można zaakceptować. Chciałbym jednak zauważyć, że wysoko przetworzona żywność to nie tylko fast foody w restauracji pod złotymi skrzydłami na autostradzie. Wysoko przetworzona żywność to również wysoko przetworzone wędliny. To obraz jedzenia kabanów ze słoikiem majonezu. To również jest dieta wysoko przetworzona. I to również nie jest dobry sposób na budowanie trwałej i zdrowej rutyny. Mimo że to może być keto. I to również nie oznacza zero-jedynkowo, że jedzenie normalnych śniadań musi być jedzeniem przez każdego płatków śniadaniowych z cukrem na odtłuszczonym mleku. Można mieć normalne, zdroworozsądkowe, fajnie skomponowane, gęsto odżywczo, nisko przetworzone posiłki na śniadaniu, które są keto, ale nie musi to być pomijanie śniadań na rzecz kawy kuloodpornej, albo jedzenie śniadań na siłę o piętnastej, albo totalnie przetworzone keto, będące pomieszaniem keto słodzideł z wędlinami. Powiedziałbym to sobie dlatego, że zaoszczędziłbym kilka dobrych tygodni, może i więcej, zarówno wydawania na to kasy, jak i własnego zdrowia i pracy i czasu, dlatego że im szybciej zacząłbym ogarniać podstawy w postaci nisko przetworzonej diety, a nie bazowania na takich dziwnych i dość nierozsądnych, tak po prostu nierozsądnych radach, o wiele szybciej miałbym efekty. A propos jeszcze zdrowego rozsądku, warto dotknąć nieuzasadnionych eliminacji żywieniowych. Już nawet nie wchodząc w tym przynajmniej materiale w przegląd artykułów naukowych, porozmawiajcie z eks-karniworowcami, do czego prowadzą nieuzasadnione eliminacje żywieniowe. Ba, zachęcam do tego, żeby porozmawiać z ludźmi, którzy zrezygnowali z różnych diet, w tym również z keto. Po pierwsze dlatego, że to tak fajnie wybudza człowieka z myślenia, że istnieje jakaś najlepsza dieta na świecie i wyrywa z takich niefajnych baniek informacyjnych. A po drugie dlatego, że rozmawiając z tymi ludźmi można naprawdę się dużo ciekawych rzeczy dowiedzieć i nauczyć. Dowiedzieć się, jakich błędów nie popełniać, albo jakich form i postaci danej diety nie uprawiać w naszym własnym przypadku. Do takiej formy diety, której nie warto uprawiać, należy nieuzasadniona, restrykcyjnie i eliminacyjnie dieta łamane na wyznanie wręcz i zamykanie się w plemionach dietetycznych i myślenie, że nasza dieta jest najlepsza na świecie. Każda inna jest B. Tak, o tym też bym chciał wiedzieć, wchodząc w ten keto świat, żeby unikać wchodzenia w zbyt fanatyczne dietetyczne plemiona. No z tego na dłuższą metę nic dobrego nie wynika, mimo że na początku wydaje się być to bardzo, bardzo ekscytujące. I ostatnia rzecz, o której chciałbym wiedzieć, gdybym zaczynał swoją keto przygodę, to to, że ważniejszym od tego, ile wiem, jest to, by umieć selekcjonować to, co wiem, umieć selekcjonować informacje. Wiecie, nagrywanie filmików, w których sobie wezmę informację jakąś z tego badanka, tu wezmę sobie, dodam informację z tego badanka, całość połączę jakimś chłopskim rozumem i logiką, wrzucę na to jakiś wykresik, żeby ładnie wyglądało i brzmiało. W ten sposób można stworzyć dowolną opowieść. A jeszcze jak zrobimy z niej straszydełko na miniaturce, jakiś chwytliwy, krzykliwy tytuł i opis. Najlepiej coś o ukrywanym spisku, zmanipulowanych badaniach, przekupionych lekarzach i, i naukowcach. No to jest bueno. Tak właśnie zarabia się na wyświetleniach z YouTube'a. Ale tak się nie robi nauki. Tak się niestety robi z ludzi jaja. I w jajo. Żywienie jest naprawdę skomplikowaną dziedziną, w której nie wystarczy sobie uszyć takiego wspomnianego Frankensteina. W zasadzie to nie powinienem powiedzieć, że nie wystarczy. Szycie i bazowanie na takich Frankensteinach często prowadzi do dokładnie błędnych i odwrotnych wniosków, co już kilkukrotnie na tym kanale pokazałem jako przykład. Tak jak wspomniałem wcześniej, nauka nie jest intuicyjna. Często jest tak, że taki ekspert od Frankensteina, kiedy mówi, że trzeba iść w lewo, to dokładnie należy iść w prawo. I najczęściej wystarczy zrobić, żeby zobaczyć to, wystarczy zrobić tylko jedną rzecz, której ci eksperci nie robią. Dokładnie przeczytać badanie, na które się powołują, z którego szyją tych Frankenstein. Do takich przykładów należy chociażby ilość uwalnianego A T P z tłuszczu i węgli w poprzednim filmie. W tym materiale sprzed roku o autofagii i postach też znajdziecie masę takich przykładów, gdzie właśnie tego typu Frankensteiny i uproszczenia potrafią prowadzić nie do trochę błędnych, tylko dokładnie odwrotnych wniosków, które mogą mieć dokładnie odwrotne skutki i konsekwencje u ludzi w ich zdrowiu i życiu. Więc tutaj to nie jest taka o sobie wesoła pomyłka, tylko naprawdę poważna sprawa. I tych przykładów jest naprawdę dużo, dużo więcej, zarówno tych stricte naukowych i abstrakcyjnych, jak i tych bardzo praktycznych w codziennym życiu, o czym chciałbym nagrywać regularnie na tym kanale. Więc jeżeli chcesz zdobywać wiedzę, to śmiało, jak najbardziej, to sobie bym też powiedział, gdybym zaczynał przygodę z keto. Ale powiedziałbym też sobie, że oprócz samego zdobywania wiedzy warto zacząć i pilnować pewnego B H P edukacji, żeby umieć oddzielić prawdę od bzdur. Notabene w tym celu ruszyłem z serią Komu wierzyć. Jeżeli ten materiał Cię zainteresuje, to serdecznie zapraszam. To na dzisiaj tyle. Dzięki i do następnego.